Sylwia Bomba chudnie w oczach dzięki treningom do Tańca z Gwiazdami. Rusza się przez 6 godzin dziennie 30 sierpnia o 20:05 rusza 12. edycja Dancing with Stars. Taniec z Gwiazdami. Jedną z uczestniczek jest Sylwia Bomba. Dziewczyna zdradziła, że na próbach do tanecznego show udało jej się sporo schudnąć. Ostatnie tygodnie popularna influencerka spędza na sali treningowej, przygotowując się do udziału w show. Na parkiecie partneruje jej znakomity tancerz Jacek Jeschke. Jak mówi Bomba, jest bardzo nieśmiała i ma problem z bliskością. Pokonanie własnych ograniczeń będzie więc dla niej sporym wyzwaniem w programie. Sylwia Bomba mocno schudła na przestrzeni ostatnich kilku lat. Dziewczyna przeszła spektakularną metamorfozę. Gdy pojawiła się w programie Gogglebox, wyglądała zupełnie inaczej niż teraz. Ważyła około 90 kg i nosiła ubrania w rozmiarze 44. Postanowiła schudnąć mimo choroby insulinooporności. Przeszła na restrykcyjną dietę i zaczęła intensywnie trenować. Zrzuciła aż 30 kg. Teraz, trenując po 6 godzin do Tańca z Gwiazdami, pożegnała się z kolejnymi. Jej ciało zaczęło się zmieniać, z czego sama zainteresowana jest bardzo zadowolona. Oto wszystkie pary 12. edycji Tańca z Gwiazdami: Oliwia Bieniuk i Michał Bartkiewicz, Łukasz Juras-Jurkowski i Wiktoria Omyła, Izabela Małysz i Stefano Terracino, Denis Urubko i Jania Lesar, Radek Liszewski i Lenka Klimentowa, Kinga Sawczuk i Jakub Lipowski, Piotr Mróz i Hanna Żudziewicz, Fit Oldboy i Paulina Biernat, Sylwia Bomba i Jacek Jeschke, Kajra i Rafał Maserak. Nowym jurorem będzie Andrzej Piasek-Piaseczny, z kolei nową prowadzącą Izabela Janachowska. Oglądaj od 30 sierpnia w poniedziałek o godzina 20. Wysportowana Sylwia Bomba na treningu do Tańca z Gwiazdami 1/10. Uśmiechnięta Sylwia Bomba wychodzi z sali treningowej. Źródło: Pomponik Exclusive, udostępnij.